Jak kuźwa! Ja mam tam sięgnąć na czerwone prawą stopą.
Lewa stopa na czerwone.
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Naszym gościem dzisiaj jest pani Beata. Proszę się przywitać.
Lewa stopa na niebieskie.
<laughs> Ona już w pracy jest, ona cały czas będzie nam mówić.
No, spróbujemy się pogimnastykować teraz na tym.
Twister. Aha! Na fanpage'u dobiliście, kurde, tylu łapek, że chcecie twistera, więc nagrywamy dla was go.
Chcecie, macie! Z nami jak z dziećmi.
Dla was wszystko. Dobra, więc kto pierwszy zaczyna? Raz, dwa, trzy! Tata zaczyna! I teraz pani Beatka powie, co ma postawić. Na czym? Aha, co ma postawić?
Lewa dłoni na zielone.
Dawaj, lewa dłoń na zielone.
Lewa dłoni na zielone.
Kolejne, pani Beatka.
Lewa dłoni na żółte.
Lewa dłoń na żółte.
Lewa dłoni na żółte.
Ona mówi prawa czy lewa, ty? Ale jest napisane lewa.
Prawa dłoni na czerwone. Prawa dłoni na czerwone.
Oho.
Lewa stopa na niebieskie. Lewa stopa na niebieskie. Prawa stopa na zielone. Prawa stopa na zielone.
No, a nie mogła być lewa?
To sobie lewą postaw tam, no.
Prawa dłoni na czerwone.
O!
Prawa dłoni na czerwone.
A nie. No bardzo dobre mam, ty.
Lewa stopa na niebieskie. Lewa stopa na niebieskie.
Lewa stopa. Lewa stopa.
Lewa stopa na żółte. Lewa stopa na żółte.
O!
Trochę tyłem jestem odwrócony.
Prawa stopa na czerwone.
No nie no, nie przesadzaj.
Prawa stopa na czerwone. Lewa dłoń na żółte.
Lewa dłoń na żółte.
Lewa dłoni na żółte.
Lewa, która to jest? To jest ta. Jeszcze lepiej.
Lewa dłoni na niebieskie. Lewa dłoni na niebieskie. Prawa dłoni na żółte.
Prawa dłoń na żółte.
Prawa dłoni na żółte.
Ja! Czekaj, muszę się troszkę o.
Lewa dłoni na żółte. Lewa dłoni na żółte.
Lewa dłoń na żółte. No też musiałeś mi zająć.
Lewa stopa na zielone. Lewa stopa na zielone.
No dobrze, że jest lewa.
Prawa dłoni na czerwone.
O panie!
Prawa dłoni na czerwone.
Mam!
Prawa stopa na zielone. Prawa stopa na zielone.
No troszkę przegięłaś teraz.
Lewa dłoni na niebieskie.
Gdzie jest?
Lewa dłoni na niebieskie.
O! Dobrze.
Lewa stopa na zielone. Lewa stopa na zielone.
Boże, miałem już.
Jeszcze zmieni właśnie.
Prawa stopa na czerwone. Prawa stopa na czerwone.
O kurde!
Lewa stopa na czerwone. Lewa stopa na czerwone.
No ciekawe jak.
Lewa stopa na czerwone.
Ale jak?
Lewa dłoni na czerwone. Lewa dłoni na czerwone.
Lewa dłoń na czerwone.
Prawa dłoń na zielone. Prawa dłoń na zielone.
Ej, nie przesadzaj. No teraz.
Lewa dłoń na zielone.
Lewo dłoń się.
Lewa dłoń na zielone. Prawa dłoń na niebieskie. Prawa dłoń na niebieskie.
No, troszkę mnie rozwiązałaś.
Lewa stopa na żółte. Lewa stopa na żółte.
Mam już! Czekaj. O!
Prawa stopa na czerwone. Prawa stopa na czerwone.
Ja. No dobra jest. Kurde.
Lewa stopa na niebieskie. Lewa stopa na niebieskie.
Ja pinkole. Nie mogę trzymać tego.
Lewa stopa na zielone. Lewa stopa na zielone.
No, troszkę. To jest męczące.
Prawa stopa na żółte. Prawa stopa na żółte.
Mogę startować.
Prawa dłoń na niebieskie. Prawa dłoń na niebieskie.
Nie nogę zmienię.
Lewa stopa na niebieskie. Lewa stopa na niebieskie.
Pompki robię.
Ty, bo mi zasłoniłeś.
Prawa stopa na czerwone.
To o to chodzi.
Prawa stopa na czerwone.
No jest.
Prawa stopa na żółte.
Ja.
Prawa stopa na żółte.
Ja.
O kurwa!
Lewa stopa na niebieskie.
Kurwa!
No tak.
Lewa stopa na niebieskie.
Jest! O!
No jak ja miałem tu wstawić? No mogłem, tylko mnie Adam przewrócił.
<laughs> A więc pierwszą rundę wygrałem.
O kurczę. Ja.
Jedziemy drugą rundę i przegrana osoba dostaje w następnym odcinku bitą śmietaną na twarz. Tak?
Może być.
Czyli kto wygra to? Znaczy kto przegra w tą rundę? Na przykład ja nawet jakbym przegrał, to dostaję bitą śmietanę.
Lewa dłoń na niebieskie. Lewa dłoń na niebieskie.
Lewa dłoń. Jeszcze jest.
Prawa stopa na żółte. Prawa stopa na żółte. Lewa stopa na czerwone. Lewa stopa na czerwone.
Ty, teraz można się bić.
Lewa dłoń na żółte. Lewa dłoń na żółte. Prawa stopa na czerwone. Prawa stopa na czerwone. Prawa stopa na zielone. Prawa stopa na zielone.
Sexy dupcia.
Prawa dłoń na czerwone. Prawa dłoń na czerwone.
Dobrze ściana tu jest, ty.
Prawa stopa na niebieskie.
Ty spadnę.
Prawa stopa na niebieskie.
Jak mi da lewą nogę, to spadnę.
Nie no, jakiś easy mam. <laughs>
Prawa dłoń na zielone.
No wiedziałem, nie?
Prawa dłoń na zielone.
Dobra, jeszcze jest. Łatwo.
Lewa stopa na żółte.
No, w końcu tą stopę dałem.
Lewa stopa na żółte.
Jeszcze rękę mam wolną.
Ja już wszystko, zaraz padnę.
Lewa dłoń na żółte.
No nie!
Lewa dłoń na żółte.
Ła, skurcz mi łapy.
Lewa dłoń na zielone. Lewa dłoń na zielone.
A tutaj.
Lewa dłoń na czerwone.
Spinkalaj ode mnie, głupia babo, ty!
Za chwilę wszystkimi czterema będzie stał na czerwonym.
Lewa dłoń na żółte. Lewa dłoń na żółte.
No bez przesady, ale tak to mogę sobie stać.
Prawa stopa na żółte. Prawa stopa na żółte.
Dobra! To jest moja pozycja.
Prawa dłoń na czerwone.
O, druga ręka się zaczęła.
Prawa dłoń na czerwone.
Podobnie mamy. Tylko ja mam bardziej rozkrok.
Prawa dłoń na zielone. Prawa dłoń na zielone.
Ja mam za długie nogi. Beata.
Prawa stopa na zielone.
Prawa stopa na zielone.
Prawa stopa na zielone.
Nie! O!
Nie no, bez przesadyzmu, jest mi niewygodnie.
Prawa dłoń na zielone.
No czemu ja mam?
Prawa dłoń na zielone.
Ja mam już trzeci raz tą dłoń na zielonym pod rząd.
Lewa stopa na niebieskie.
No!
Lewa stopa na niebieskie.
Wróciłem. <laughs> Ty, to była lewa.
Lewa dłoń na żółte.
Lewa dłoń na żółte.
Lewa dłoń na żółte.
O!
O! Mogę odpocząć trochę.
A ja zrozumiałem prawo.
Prawa dłoń na niebieskie.
Prawa dłoń na niebieskie.
Prawa dłoń na niebieskie.
Niech będzie. O kurczę, chyba źle.
Lewa dłoń na niebieskie.
Nie!
Lewa dłoń na niebieskie.
<laughs> Ja tą prawą rękę muszę gdzieś indziej postawić.
Prawa stopa na niebieskie.
No!
Prawa stopa na niebieskie.
O!
Moja noga.
Już było mi niewygodnie.
Lewa stopa na niebieskie.
Spadaj, głupia!
Stopa na niebieskie.
Okej. Dałem radę, masz szczęście.
Lewa stopa na czerwone. Lewa stopa na czerwone.
No niech będzie.
Prawa dłoń na niebieskie.
Prawa dłoń.
Prawa dłoń na niebieskie.
Chyba ją popiękoliło.
Prawa stopa na żółte. Prawa stopa na żółte.
No i znowu mnie przewrócisz.
Prawa stopa na niebieskie. Na niebieskie.
Jasne!
Nie złam mi ręki.
Prawa dłoń na żółte. Prawa dłoń na żółte. Prawa dłoń na czerwone. Prawa dłoń na czerwone.
Prawa na czerwono.
Prawa dłoń na zielone.
Ja?
Prawa dłoń na zielone. Prawa dłoń na czerwone.
Breakdance.
O kurde.
Lewa dłoń na czerwone.
Nie no, muszę przełożyć nad twoją nogą, bo...
Prawa dłoń na żółte. Lewa stopa na żółte.
Jak?
Lewa stopa na żółte.
Lewa.
Lewa stopa na czerwone. Lewa stopa na czerwone. Prawa dłoń na żółte. Prawa dłoń na żółte.
No dobra. Wchodzę w ciebie.
Lewa stopa na zielone.
Lewa.
Lewa stopa na zielone.
Lewa! No
Prawa stopa na żółte.
Nie no, teraz to padnę.
Prawa stopa na żółte.
No co ty?
Prawa dłoń na zielone. Prawa dłoń na zielone.
Jest to niemożliwe.
Bo mi zasłania.
Prawa stopa na żółte. Prawa stopa na żółte.
To co mi zielone tu?
Lewa stopa na zielone. Lewa stopa na zielone.
Który jest w ogóle?
To ja! To ja! To ja!
Prawa stopa na czerwone.
Tak.
Prawa stopa na czerwone.
Jak kuźwa? Ja mam tam sięgnąć dopiero nogę prawą stopą.
Lewa stopa na czerwone. Lewa stopa na czerwone.
Dobra. Dostaję śmietaną. Przecież tam miałem czerwone, jak ja miałem tą nogę tam przełożyć?
Lewa dłoń na zielone.
O Boże ty.
Lewa stopa na żółte. Lewa stopa na żółte.
Ona mnie nie lubiła.
O!
Podpuchę dała mi na początku, a później mnie wykończyła.
Już mam dosyć tego. Tej dziewczyny już do końca życia.
O, spociłeś się.
No, a ty?
Ja cię. No trochę.
Dobra, a więc w następnym, albo po prostu w osobnym filmiku tata dostaje śmietaną w twarz za przegraną Twistera.
Mam takie talerzyki specjalne.
No, to gitara. A więc subik, łapka, komentarz bardzo mile widziane.
Subik, łapka, komentarz bardzo mile widziane. Do następnego razu. Hej, hej, hej! Wow.